Subskrybuj nasz kanał na YouTube.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy wierni, usłyszeliśmy przed chwilą w liście świętego Pawła skierowanym do Rzymian, że jak niegdyś Rzymianie byli poddani niewoli grzechu, tak dzięki Chrztu Świętemu i przyjętej wierze mieli stać się sługami Pana Boga, służyć Jemu dzięki łasce Bożej. Dlatego, że niewola grzechu i życie w grzechu wiedzie do śmierci wiecznej. Natomiast poddanie się łasce Bożej daje życie wieczne. Stąd każdy z nas musi dokonać tego wyboru. Albo będzie służył grzechowi, a wtedy końcem życia jest śmierć wieczna, albo podda się w niewolę Panu Bogu i będzie spełniał Jego wolę, a nie swoją. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort bardzo pięknie napisał o tej niewoli, pod którą powinniśmy być poddani. I napisał tak. Są trzy rodzaje niewoli. Niewola naturalna, przymusowa i dobrowolna. Wszelkie stworzenia są w pewnym znaczeniu niewolnikami Boga. Pańska jest ziemia i to, co ją napełnia. W niewoli drugiej znajdują się złe duchy i potępieni. Sprawiedliwi zaś i święci są niewolnikami trzeciego rodzaju. Niewola dobrowolna jest doskonalszą i najwięcej chwały przynoszącą Bogu, który patrzy na serce. Serca się domaga i zwie się Bogiem serca, czyli miłującej Go woli. Przez dobrowolną bowiem niewolę człowiek Boga i Jego służbę przenosi ponad wszystko, choćby nawet prawem natury nie był do tego zobowiązany. A więc zwróćmy uwagę na te słowa świętego Ludwika. Każdy jest poddany Panu Bogu, albo w sposób naturalny, ponieważ nie żylibyśmy, gdyby Pan Bóg nam nie dał życia i nie podtrzymywał nas przy życiu. A więc każdy jest niejako w Jego niewoli, bo nasze życie zależy od Pana Boga.
Jest niewola przymusowa, pod którą podpadają potępieni i ci, którzy są w piekle. Ale my powinniśmy wybierać ostatnią niewolę, dobrowolną, i służyć Panu Bogu z chęcią, poddając się Jego woli. I tak żyją święci i ci, którzy idą do nieba. A więc chciejmy się poddać pod tą niewolę dobrowolną, by żyć jako dzieci Boże. I jeszcze jeden cytat świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort, który napisał: Nie ma na świecie, co by ludzi bardziej z sobą łączyło, co by sprawiało, że jeden doskonalszą staje się własnością drugiego nad niewolę. Nie ma też dla chrześcijanina niczego, dzięki czemu staje się zupełniejszą własnością Jezusa Chrystusa i Jego Najświętszej Matki niż niewola dobrowolna. Przykład dał sam Jezus Chrystus, który z miłości ku nam przyjął postać sługi, a potem Matka Najświętsza, która się nazywała służebnicą i niewolnicą pańską. A więc sam Chrystus i Jego Matka Najświętsza dają nam przykład, o jaką niewolę chodzi, o poddanie się woli Bożej i to bez jakiegokolwiek cienia, a więc bez własnej woli, ale by realizować tylko wolę Bożą. Amen.
Subskrybuj nasz kanał na YouTube. Bóg zapłać za Wasze wsparcie. Więcej informacji w opisie filmu. Chcesz otrzymać wideo w Messenger? Napisz komentarz „Chcę”. Aby nas wesprzeć, kliknij „Wspieram”.